SP2 SAR, SP2 SAR, SP2 DPK.
Witam, teraz działa. SP2DPK, SP2 Paweł Maria Wanda. No teraz to poszło. Mikrofon do ciebie, Krzysiek. <clears throat>
Łukasz, ja nie zmieniałem w ogóle anteny. Tylko mam tego diamonta, mam taką, rozumiesz, antenkę, ściągnąłem sobie, wiesz, tam wiadomo skąd, nie? I teraz mam dwa identyczne, rozumiesz, dwie identyczne anteny, a tamte radio i na to. I na tym idzie bardzo ładnie, elegancko cię tu odbieram, a nie wiem, dlaczego początek był zły.
Nie wiem. <clears throat> Dobra, <laughs> nie będziemy się w to zagłębiać. Może coś było nie tak i teraz stało się tak, jak powinno być. O, może coś tam, wiesz, jakaś przeszkoda może było, <laughs> nie wiem. Albo źle byłeś ustawiony, o, no, bo to nauka wiesz, parę centymetrów w prawo, w lewo i cię albo słychać, albo nie słychać, nie? O, tak to wygląda, panie. Teraz jest super.
Nie, Łukasz, ja tu sobie siedzę na kanapie, rozumiesz, z ręczniaka i tą antenkę, rozumiesz, mam, tak. To zawsze było dobrze. A widocznie tak musiało być, no. Jest teraz wszystko ok. Ja chciałem spróbować zmienić antenę, ale mi nie potrzeba, bo słyszę, ty mnie wołasz, nie? A może miałem ściszony, może to, nie wiem. No co tam słychać ciekawego?
A nic ciekawego. Ostatnio zrobiłem tego tutaj pilota wojskowego latał tym, jaki to był samolot. Kurczę, zapomniałem. Boeing AC-135, jak dobrze pamiętam nazwę samolotu. Wojskowy samolot, nie? Pilot był Amerykaninem, nie? KN6 India Papa Alpha. Taki miał znak wywoławczy i na KF-ie go zrobiłem.
No to dobrze, jak masz taką możliwość, wiesz. Ja to rozumiesz, się wziąłem teraz za tą emisję, rozumiesz, FT8, nie? FT8, zrobiłem sobie ten modem. Proszę ciebie, tu jeszcze robię inny, rozumiesz, taki cat, ale to robię, nie mogę go zakończyć już. Wszystko mam gotowe, tylko podłączyć, rozumiesz, ale tak na razie się zbieram, zbieram. Tamten mi chodzi bardzo ładnie. I mam już, rozumiesz, sporo osiągnięcia na FT8 tam już, proszę ciebie, Stany mam zaliczone, Kubę, mam, rozumiesz, Kanadę, tutaj na dole Japończyka mam, o, wiesz, od czasu do czasu tutaj wejdę tam ze dwie, trzy łączności sobie zrobię, wiesz, na różnych pasmach, także to fajne to jest, tylko że to trzeba, wiesz, na KF-ie i pilnować, rozumiesz, tego czasu. Czas, żeby był to dobry. Ja z początku to, wiesz, nie wiedziałem, a potem, wiesz, to doszedł człowiek do tego i teraz wszystko jest okej. Będę musiał Stefana namówić, żeby on włączył te cyfrowe na nasze, rozumiesz, na nasze radio. Czemu on to odłączył, to nie mam pojęcia.
No tego ja też nie wiem, się zastanawiam. Tak fajnie było tutaj na tym klubowym się radio łączności robiło cyfrowe, a teraz jak chcesz, to kurde nie możesz, bo modem leży tutaj, wiesz, na tym, na tej szafce, co się robi różne rzeczy, nie? To tak tutaj właśnie koło mnie on leży. O, taki jakby rozwalony byłby. O. Grzebał coś na pewno. Ale dobra, to tam się jego musisz pytać, co on tam robił. A ja jeszcze dla ciebie mam fajne programy, ale to tam bym musiał, nie wiem, tobie wysłać. Nie mam ich przy sobie akurat z wiadomego powodu, ale jak tego, to ci tam wyślę, nie wiem, Skype'em czy mailem, jakbyś wolał. Interesuje cię kryptografia?
O. Dla mnie coś nowego. No na razie się nie interesowałem tym.
No to powiem, taka fajna kryptografia jest. Takie praktycznie dwa programy są cyfrowe do kryptografii. No, jakbyś chciał, to ci mogę tam podesłać. A jeszcze jeden jest, panie, do łączności też cyfrowych, ale na krótkich falach. No, normalnie tak jakbyś gadał przez DMR-a.
A, rozumiem, rozumiem. No to wiesz, ty w tej sytuacji teraz to takie się przydaje coś. Nie, no tak. To jest, chodzi o to, kryptologię, tak?
Jeśli chodzi o kryptologię na KF-ie, to tam ci potem, jeśli chcesz, to ci mogę wysłać, tak jak mówiłem, nie? Te programy do tej emisji kryptograficznej. A ta druga, co ci mówiłem, że możesz normalnie robić, może nie dopowiedziałem, to trochę nie sprecyzowałem, jest taki program cyfrowy do obróbki, że normalnie robisz łączności tak jak na KF, SSB, ale cyfrowo. I głos jest cyfrowy. Także to też jest fajna sprawa.
No to wiesz, w tej dobie teraz, nie? To się przyda coś takiego. Kto wie, jak to będzie. Ta kryptografia się przyda, rozumiesz, nie? No dobra, nie ma problemu, no mogę się, rozumiesz, tym zająć, wiesz, no. Mogę spróbować. W każdym razie deszyfrowanie, rozumiesz, i deszyfrowanie to jest fajna sprawa, no na wszystkich. Ja na przykład, wiesz, te ST8, nie? Co teraz, rozumiesz, robię, to jest, wiesz, mała moc, a daleki zasięg.
Wiem, znam to, ale tutaj, co ci mówię, to jest tak. Po pierwsze, możesz wysyłać obrazki, ale możesz wysyłać zdania, nie? Sobie tam piszesz jakieś tam słowa, bla, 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 nie? I to ci wysyła w formie, jakby to powiedzieć, no normalnie to, co napiszesz, to ci wysyła przez radio i u kogoś to widać przykładowo taki obrazek albo tam bla, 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 jak powiedziałem, na wodospadzie na radiu, nie? O, jak ktoś ma radio z wodospadem, o, to sobie może odczytać twoją informację. No, ewentualnie jak nie ma, no to wiadomo, że poprzez program na komputerze <laughs> sobie odczytać może. O. Jeszcze, wiesz co? Jest takie coś jak WinLink, wysyłanie maili przez radio, nie? O, tak to w skrócie powiem. O, jak jesteś zainteresowany, to ci też podsyłam taki pomysł.
Nie, Łukasz, to nie, no gdzie ja będę wysyłał, komu ja to będę wysyłał teraz? Wiesz, żeby to było 20 lat temu, to jeszcze jak cię mogę, ale teraz, rozumiesz, to już wiesz, mnie to tam wystarczy to, co mam tam, na te RTTY, rozumiesz, trochę łączności mam zrobione. Zrobiłem sobie ten dyplom, rozumiesz, belgijski, zrobiłem ten dyplom włoski i ten WRTC, nie? No i tak, wiesz, od czasu do czasu skakuję, a tak, wiesz, nie mogę, bo trochę się męczę, trochę, wiesz, już to zdrowie nie takie jest, jak się należy. Trzeba dbać o siebie.
Jo, jo. Także ja ci tam te trzy, czekaj, raz, dwa, no trzy wyślę, tam programy, jakbyś chciał.
I w klubie?
O, się nałożyliśmy. Jo, jestem w klubie, jak tego to ci wyślę tam te programy, te trzy i się nimi pobawisz wtedy. No bo to są takie fajne, bardzo fajne. O. I sobie tam jak coś to doczytasz w necie, nie? Bo tutaj tak bym opowiadał, opowiadał, to trochę 2 godziny, 3 godziny by to zeszło, nie? <clears throat> A tak to sobie sam poczytasz w internecie, jak cię to będzie interesowało, to weźmiesz sobie, zainstalujesz. Chociaż popróbować nie zaszkodzi, nie? <laughs> No, jak się spodoba, to się spodoba, jak nie, no to zawsze można z komputera wyrzucić.
Nie, oczywiście, że tak, masz rację, nie? Dobra, Łukasz, dobra. To możesz mi wysłać, rozumiesz, na maila, nie? Najlepiej na maila jest, nie? Bo to wtedy wiadomo, że możesz mi wysłać na maila i nie ma problemu. Bo wtedy ja od razu sobie do komputera wrzucę.
No, jakby ktoś jeszcze chciał tam, to wiesz, to mogę podesłać <laughs> przy okazji. O, no to ci tam przykładowo wieczorem, bo teraz nie mam jak powysyłać, nie mam nawet tych programów, o, <laughs> tak żebym ci teraz nawet nie wysłał. O. Także tam przy okazji przykładowo, nie wiem, wieczorem dzisiaj, czy tam przy okazji, o, zobaczę zresztą, kiedy będę miał czas, to ci tam podeślę te fajne programy do łączności cyfrowych.
Łukasz, nie ma sprawy, to dzięki z góry. I wtedy, rozumiesz, ja wieczorem dasz mi na przykład, puścisz mi tutaj tego SMS-a, że wysłałeś mi, to sobie pójdę zobaczyć i potem sobie pogadamy, ok?
No okej, dobra, Krzysiek. Poczekaj chwilkę jeszcze, moment, jeśli możesz, ja zobaczymy, czy do ciebie dochodzą SMS-y tutaj z radia, dobra?
No to pach. Nie tu. Ja to mam tutaj.
A to co ty wrzuciłeś CQ?
No tak, wrzuciłem CQ. No.
Dobrze, i doszło do mnie. Wiadomość przyszła tutaj, nie? Wcisnąłem tylko tego i CQ było.
A czekaj, jeszcze jeden wyślę. Poczekaj chwilkę. Dojdzie. I co, doszedł ten SMS?
Coś tutaj jest u góry tam na ten, ale nie widzę, żeby doszło.
No bo musisz go najpierw odczytać, no. <clears throat> Tam wejść w message, nie? W wiadomości, w radiu. No, pierwsze to było ogólne, CQ do wszystkich stacji. Takie wywołanie ogólne do wszystkich stacji poprzez SMS-a tego. A ten drugi to prywatny SMS tylko i wyłącznie do ciebie wysłałem. O, tak to wygląda. Mikrofon do ciebie, Krzysiu.
Dobra, poczekaj, ja go zobaczę, spróbuję odebrać.
No jak tego, to wyślij do mnie z powrotem.
Także poczekamy sobie troszkę. <clears throat> Środa, dzisiaj 23, ja cię nie mogę. Ładna pogoda. <laughs> Coś długo mu idzie. Coś kolega długo odbiera. I co? Odczytałeś tego SMS-a?
Tam było napisane, no witam.
No nie, to jeszcze inny innego tego SMS-a odczytałeś. To było to samo, co poprzednio, CQ. Ci wysłałem prywatnego SMS-a tylko do ciebie, nie? Bo pierwszy był do wszystkich stacji <clears throat> tutaj u nas, nie? O, które są na tej przykładowo częstotliwości, nie? To im to ogólne wywołanie wysłałem poprzez SMS-a, a drugi to był prywatny SMS tylko i wyłącznie do ciebie, no. Także Krzysiu, tak to by wyglądało fajnie, no. Także do mnie też możesz wysyłać SMS-y, <laughs> no, na tej częstotliwości. No, ładna pogoda, słoneczko świeci, środa, nie? No. Także na spacerek można po południu sobie iść. O, proszę, mikrofon do ciebie.
Tak, Łukasz, ten przyszedł drugi, ten przyszedł rzeczywiście, a ja ci napisałem, rozumiesz, witam, czy do ciebie doleciało i ci wysłałem.
Nie, do mnie nie doszło akurat.
Okej?
Oka.
O, teraz doszło. Tak, w tym momencie właśnie teraz doszedł SMS od ciebie do mnie.
Myślałem właśnie, że poleciało, bo tu u mnie potwierdziło, że zostało wysłane. A jaki treść?
SMS o treści witam.
Wszystko się zgadza. No, czyli wiemy wszystko co i jak.
No, jak się nie chce gadać przez radio, zawsze można SMS-ować, nie? <laughs> No, tak to wygląda. No, wybierasz się gdzieś po południu?
Chyba dzisiaj to nie, bo żona jest na działce. Ona dopiero wróci gdzieś koło godziny 17, nie? Ale jutro chcemy się gdzieś wybrać. Jutro jest środa. Ja miałem jutro iść do klubu, ale do klubu też nie pójdę jeszcze, na razie nie. No zobaczymy, zobaczymy. Myśmy wczoraj byli na spacerze. Całe tam od godziny 13 do aż dopiero 17 żeśmy wrócili. Byłem na skwerze, tam porobiłem parę zdjęć, rozumiesz, trochę zjedliśmy flaczki, wypiliśmy piwko i do domu.
O, to ładnie. <laughs> No, to czyli jutro nie będziesz. No dobra, okej. Bo dobra, to ci tam tutaj nie będę gadał, ewentualnie tam ci SMS-em napiszę albo zadzwonię telefonem, o co chodzi, bo tutaj nie chcę tak przez radio gadać za bardzo. Chociaż to wiesz, DMR to transmisja, wiesz, jest cyfrowa, ale nie będę. Chociaż mogę, ale dobra, zgadamy się przez komórkę w takim wypadku. No, to także <clears throat> wyślę tobie te programy, wtedy przez maila sobie je zainstalujesz i popróbujesz, bo są bardzo, bardzo ciekawe. Sporo ludzi to używa, nawet sporo ludzi używa tego programu cyfrowej mowy na KF-ie, nie? O, także to możesz używać nawet jak nie masz DMR-a, to możesz nawet używać jako na przykładowo, nie wiem, na Jezusie, Baofengu i tak dalej, nie? I rozmawiać sobie normalnie cyfrowo. O, taki też program ci wyślę.
Nie, Łukasz, dobra, nie ma sprawy. To w takim razie czekam wieczorem, rozumiesz sobie tutaj w maila, włączę, zobaczę. A teraz muszę się zająć tutaj innymi sprawami, przygotowaniem. No, muszę tam parę spraw zrobić. Nie chcę się, mówię ci, taką mam jakąś niechęć do elektroniki, wiesz? Zrobiłem ten modem swój, ten jeden, wszystko mi chodzi, na wszystkie te pasma mi ładnie on chodzi, ten modem. A jeszcze robię, rozumiesz, tak zwanego cata, rozumiesz, nie? Podłączenie radia pod komputer, wiesz, o co chodzi. I już mam go wszystko zrobione, bo to oryginalny jest, prawie, a tylko kwestia podłączenia, z jednej strony podłączenia do radia. I tak się zbieram jak sójka za morze, no ale w końcu się zbiorę i zrobię, bo to trzeba tylko tak umiejętnie to wszystko zrobić. Dobra, Łukasz, to trzymaj się na razie, do usłyszenia. SP2 SAR, SP2 DPK.
SP2DPK, SP2PMW, jestem w klubie, no także tutaj sobie trochę posiedzę, zobaczę, co tam na KF-ie, jak coś, jakieś fajne, ciekawe stacje, które by mnie interesowały, to porobię na KF-ie. O i pójdę sobie potem, kurczę, szkoda, że tak krótko można siedzieć w tym klubie, ja cię, no co za bieda. <laughs> No, co to się porobiło, panie, to już ludzkie pojęcie przechodzi. Dobra, Krzysiu, to także do następnego usłyszenia, miłego dzionka i do usłyszenia ewentualnie jak tam gdzieś się spotkamy, przykładowo, nie wiem, na Kamiennej, czy na bulwarze, czy gdzieś tam <laughs> na mieście, to czy tutaj nawet w klubie. Pozdrawiam, Krzysiek, do następnego zobaczenia, usłyszenia. SP2DPK, SP2 Paweł Maria Wanda.
Nie, Łukasz, trzymaj się, cześć, do usłyszenia.
No, do usłyszenia. <clears throat> No, także taką łączność sobie porobiliśmy. Łączność o emisjach cyfrowych, o kryptografii. Koledze tutaj powysyłam te programy do kryptografii i łączności takiej na KF-a. Głos taki będzie cyfrowy, będzie mógł robić łączność cyfrową na krótkich falach. Sporo ludzi tam to używa, rozmawia na KF-ie cyfrowo. Łączność taka fajna <laughs> będzie. <clears throat> Podobna jak tutaj do DMR-a. Dobra, także nie przedłużam. Ja się żegnam. Napisz komentarz, łapka w górę, daj suba i do następnego.
Usłyszenia. 73, pozdrawiam, radiooperator.